Cześć, tu Gotuj z Mario500. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i mam dla Was propozycję skrzydełka pieczone. Potrzebne są 2 kg skrzydełek, które kroimy na trzy części. Dwie górne kroimy i wrzucamy do miski, a z ostatniej możecie zrobić bulion albo wywar. I do skrzydełek, które mam w misce, dodajemy jedną łyżkę soli. Mieszamy. Do wody skraplamy sosem sriracha. Jeśli lubicie mocniej ostre, to możecie dać, to możecie polać więcej. Ja troszkę sobie dam. I zalewamy nasze skrzydełka. Nie zapomnijcie litrem wody. I odstawiamy na 1,5 godziny. W tym czasie, gdy skrzydełka są w gazowanej wodzie, ja zrobię przyprawę do skrzydełek w blenderze. Potrzebne są 3 łyżki mąki ziemniaczanej, 2 łyżki słodkiej czerwonej papryki, 1 łyżka soli, po pół łyżki suszonego imbiru i kurkumy, 1 łyżeczka czarnego pieprzu i 1 łyżeczka chili oraz 3 ząbki czosnku. I do blendera dajemy mąkę ziemniaczaną, słodką paprykę, sól, kurkumę i suszony imbir, chili, czarny pieprz oraz czosnek. I to wszystko blendujemy. Teraz zabieram się za miksowanie przypraw. Skrzydełka już postały 1,5 godziny, teraz wylewamy wodę. Skrzydełka już są bez wody, teraz dodaję całą przyprawę i dokładnie wszystko mieszam. Mięso już jest obtoczone w przyprawie, teraz układam na kratce.
Mięso już mam ułożone na kratce. Teraz resztą przypraw posypuję na górę. Pieczemy na 180 stopni Celsjusza przez godzinę. Skrzydełka już są upieczone, tak się prezentują. I teraz smacznego. Petarda. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.